Dzień dobry. Na początek powiem, skąd zaczerpnęłam pomysł na opowiadanie pod tytułem Pan Kościej przy fortepianie. Otóż w tym roku moja osiemnastoletnia wnuczka dostała się na medycynę na U J w Krakowie. Przy ogólnej radości uświadomiłam sobie, ile czeka ją teraz żmudnej nauki. Sama tego zakosztowałam, bo studiując psychologię, uczyłam się anatomii systemu nerwowego, czyli mózgu, rdzenia kręgowego, gdzie było mnóstwo nazw trzyczłonowych po łacinie. I trochę jej współczułam, że będzie się tak męczyła. Na to nałożył się inny obraz przed, sprzed lat, kiedy trafiłam do pewnego mieszkania, a tam w wykuszu okiennym stał czarny fortepian. Dziewczyna podeszła i wyjęła oparte o nogę tego instrumentu pudełko i podała je chłopcu, który przyjechał je wypożyczyć, jako że on studiował na pierwszym roku medycyny, a ona była już na roku wyższym. Otworzył to pudełko, a tam był szkielet człowieka i wszystkie narządy wewnętrzne. Można było wyjąć wątrobę, serce i zobaczyć, co jest za nimi.
A teraz przeczytam fragment tego opowiadania. Dziadek potrząsnął nim. Dojechali przed ładną willę w ogrodzie. Musieli wejść po schodach, minąć w przedpokoju jakichś ludzi z dziećmi i wreszcie pokazała się w drzwiach bezbarwna dziewczyna w okularach. To była Ewa, studentka medycyny, podobno młodsza od niego, ale tak pilna, że studiowała na wyższym roku. Weszli do dużego pokoju z oknami w dwóch ścianach. W wykuszu jednej z nich stał fortepian z otwartym skrzydłem. Potem pili kawę, dziadek rozmawiał z jej rodzicami, a on z nią. Była zupełnie nie w jego typie. Taka niepozorna, uczona, porządna dziewczyna z rodzaju tych, jakie w jego gronie raczej nie bywały. Był więc ciekaw, jak można być tak inną. Jej samej model anatomiczny nie był już potrzebny. Sięgnęła po podłużne pudło stojące za nogą fortepianu i wręczyła je Markowi. Ty grasz na fortepianie? Zapytał, zanim jeszcze zajrzał do pudła z modelem człowieka. Fortepian w prywatnym domu bardziej go zaintrygował niż kościotrup. Gram, ale teraz mam mało czasu na ćwiczenia. Zagraj nam coś. Ewa spojrzała pytająco na matkę. Ta najpierw skrzywiła się, ale szybko pokryła twarz uprzejmym uśmiechem i skinęła głową. Ewa sięgnęła do nut. Marka zaskoczył ten pierwszy grymas mamy Ewy, jakby chciała powstrzymać córkę. Nie był do tego przyzwyczajony. Jemu nigdy niczego nie odmawiano. W razie czego miał za plecami rodzinę. Teraz był tu tylko dziadek, zajęty rozmową o cenach akcji i czymś równie nudnym, więc sobie zadrwi. Zagraj modlitwę dziewicy! Poczuł, że dziadek nieznacznie kopie go w kostkę i posyła mu groźne spojrzenie, gromiące ten dowcip. Ale Ewa wzięła to na poważnie.
Wiesz, Tekla Bądarzewska jest ceniona w świecie, nawet w Chinach. Tylko u nas wydaje się śmieszna przez ten tytuł. Nie przystaje do naszych czasów. Spróbuję zagrać z pamięci. Wszyscy zasłuchali się, znieruchomieli. Gdy skończyła, Marek pierwszy zaczął bić brawo. Choć jednym łokciem przytrzymywał leżące na kolanach pudełko z kościotrupem, jak nazwał model anatomiczny dla pomniejszenia jego roli. On też mógł tak grać, jednak nie chciał ćwiczyć. Tylko mama od czasu do czasu wyciągała w niedzielę nuty, otwierała wieko pianina i zabawiała domowników oraz gości muzyką. Dziękuję.